Czy marzyłeś kiedyś, aby zostać piłkarzem? Czy marzyłeś kiedyś, aby zagrać na stadionie, na którym tysiące kibiców będzie krzyczeć Twoje nazwisko? Zapewne tak. Pewnie ciągle trenujesz i chcesz się rozwijać. Dobrze wiesz, że są rzeczy, które jeszcze możesz poprawić. Dlatego ja w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci pięć wskazówek, jak być lepszym piłkarzem. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Qesek. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam pięć wskazówek, jak być lepszym piłkarzem. Są to rady, dzięki którym będziecie mieć lepsze zachowania na boisku podczas meczu. Przechodzimy do pierwszej wskazówki. Wskazówka pierwsza dotyczy prowadzenia piłki podczas meczu. Jedną z najgorszych rzeczy, którą robi wielu piłkarzy, jest to jednocześnie prowadzenie piłki i patrzenie się w dół na swoje stopy. Nie wiem, po co tak robią, jest to karygodny błąd, przez to nie widzimy naszego kolegi z drużyny, któremu możemy podać piłkę. Nie widzimy także obrońcy, który się zbliża i chce nam tą piłkę odebrać. A przede wszystkim nie widzimy, w którą stronę biegniemy. Nie możemy tak grać. Jeśli chcemy dobrze się zachowywać na boisku i być dobrymi zawodnikami, to musimy jednocześnie patrzeć delikatnie kątem oka na piłkę i prowadzić piłkę i mieć podniesioną głowę do góry, żeby móc zagrać piłkę koledze, zobaczyć, jak jakiś kolega zrobi ruch na prostopadłą piłkę, zobaczyć także, kiedy przeciwnik się zbliża, ale przede wszystkim wiedzieć, w którym miejscu na boisku się znajdujemy. Oczywiście wiem, że to nie jest proste, dlatego starajcie się już to wprowadzać na treningu. Nie bójcie się tego stosować. Pamiętajcie, trening czyni mistrza. Jeśli będziecie to trenować na treningu, to także w meczu będzie to wychodzić. Wskazówka druga dotyczy pokazania się do gry. Nic bardziej prostego. Drugą wskazówką jest pozbycie się bardzo dużego błędu, mianowicie chowania się za plecami przeciwnika. Taki błąd nawet popełniają piłkarze grający na wysokim poziomie. Nie wolno tak robić. Jeśli ktoś tak robi, to znaczy, że boi się grać w piłkę, boi się dostać podanie od swojego kolegi, no i jest po prostu nieaktywny, przechodzi obok meczu, nie biorąc w nim praktycznie udziału. Dlatego szukaj miejsca na boisku, pokazuj się na wolne pole, szukaj miejsca między przeciwnikami. Czasami pójść na prostopadłą piłkę, czasami pójść do gry na ścianę. Wiem, że to kosztuje dużo siły, ale jeśli będziesz tak grał, no to będziesz stawał się lepszym zawodnikiem. Jeśli będziesz szukał miejsca na boisku, to na pewno będziesz dostawał podania. Nie możesz bać się grać w piłkę. Kolejna wskazówka. Pamiętajcie, że piłka nożna to gra zespołowa. Jeśli chcecie być lepszymi piłkarzami, to pamiętajcie, że oprócz Was na boisku są także wasi koledzy, z którymi możecie wymieniać podania. Wiem, że wiele osób chce być jak Messi, Ronaldo czy Neymar. Najlepiej byłoby okiwać wszystkich przeciwników i strzelić gola, ale tak się nie da. Jeśli będziecie kiwać, będziecie tracić piłkę, to wasza drużyna, cała drużyna będzie musiała włożyć dużo sił, żeby tą piłkę znowu odzyskać. Uwierzcie mi, lepiej będzie wyglądać to, jeśli okiwacie raz przeciwnika, a skutecznie, niż będziecie kiwać się cały czas i cały czas będziecie tracić piłkę. Dlatego czasami warto jest okiwać jednego przeciwnika i podać do kolegi z drużyny, niż po prostu okiwać jednego przeciwnika, a na drugim się zatrzymać. Czwarta wskazówka dotyczy ciągłej aktywności podczas meczu.
Niestety często u zawodników obserwuję takie zachowanie, że ktoś poda piłkę i nagle z niewiadomych przyczyn ta osoba zostaje w miejscu, nie biegnie dalej za akcją. Jest to karygodne zachowanie, ta osoba automatycznie wyłącza się z gry i jest po prostu nieaktywna. Dlatego jeśli chcecie być lepszymi piłkarzami, to po podaniu do swojego kolegi z drużyny musicie wyjść na wolną pozycję, pokazać się mu do gry i wtedy dostaniecie od niego kolejne podanie. Jeśli gracie na przykład na środku obrony, to wiadomo, że nie ruszycie dalej za akcją, bo po was zostanie dziura, gdzie potem przeciwnicy będą mogli bez problemu zaatakować waszą bramkę. Ale jeśli gracie na środku obrony, to także musicie być aktywni. Dlatego po podaniu do kolegi z drużyny musicie podbiec do napastnika drużyny przeciwnej. Musicie przewidzieć to, że zaraz drużyna przeciwna może odebrać piłkę i podać temu napastnikowi piłkę. Dlatego ważna rzecz, bądźcie aktywni podczas meczu. Zanim przejdziemy do kolejnej wskazówki, bardzo ważna rzecz. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Pamiętajcie też, żeby kliknąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. A teraz przechodzimy do kolejnej wskazówki. Wskazówka piąta dotyczy odpowiedzialnych decyzji na boisku. Dobrze wiecie, że często detale decydują o wyniku spotkania, dlatego ważne jest podejmowanie dobrych decyzji podczas meczu. Wiem, że każdy z Was na pewno kocha strzelać gole, wiem także, że często macie dogodną sytuację na oddanie strzału, jednakże nie zawsze ten strzał okazuje się dobrym rozwiązaniem. Dlatego ważne jest podejmowanie dobrych decyzji. Często jest tak, że lepszym rozwiązaniem będzie podanie piłki do kolegi z drużyny niż oddanie strzału. Jest wielu zawodników, którzy łaszą się na gole i wolą oddać strzał na bramkę, który niekoniecznie może zamienić się w gola, niż podać piłkę do kolegi z drużyny, który po prostu może dołożyć nogę do pustej bramki. Dlatego pamiętajcie, że liczy się dobro drużyny i podejmujcie właściwe decyzje. Napiszcie mi w komentarzu, jaka wskazówka z dzisiejszego odcinka Wam się najbardziej spodobała. Możecie także dać znać, jakie filmy chcecie teraz zobaczyć u mnie na kanale. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Koniecznie pamiętajcie o kliknięciu także dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. Zapraszam Was na mojego Instagrama, tutaj Wam się wyświetla moja nazwa, nazywam się na Instagramie Qesek. Koniecznie teraz wejdźcie mnie tam, zaobserwujcie, brakuje bardzo mało, żeby było nas tam trzydzieści tysięcy, dlatego zapraszam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siemanko!